Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak ślicznie Jolunia wygląda. Patrzcie. Loczki przeplatane prostymi włosami. Ślicznie wygląda twoja czarownica.
Tak zawsze, nic nowego. Wyglądasz, jakbyś dredy miała trochę.
No, w sumie jakbym rozkręciła dredy.
No woman, no cry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. O.
<laughs> Dzień dobry, Lunia. Dzień dobry, moja Luniunia, Luniunia, Luniunia.
Chcesz jeść? Chcesz jeść?
Damy jeść.
Nową karmę chcesz?
Radzio jedzie do szpitala, no to ja na szybko biorę się za montowanie filmu.
Na szybko się bierzesz? A jak to się szybko bierze?
Bebe, proszę ciebie, pamiętaj, uważaj na siebie, tak? I nic nie... I'm serious! I nic nie dotyka. Już mnie wiecie, co on robi cały dzień? Męczy mnie, żeby jechać do sklepu. Po to masz ten pas, żeby nie wychodzić nigdzie z domu.
Hmm?
Po to masz ten pas, żeby nie wychodzić nigdzie z domu.
Jaki pas?
Tą przepustkę do sklepów online, żeby nie wychodzić z domu i nie będziemy wychodzić.
Ale ja nigdzie nie idę, ja potrzebuję jechać po leki, a po leki muszę.
Dobrze, ale mówię, że mnie męczyłeś cały czas, żeby jechać do sklepu. Cały poranek mnie męczy.
A już tam męczyłem.
Słońce wyszło?
A gdzie tam wyszło?
Pościel mi wisi ty.
Bokiem chyba.
Masz maskę? W aucie.
Mam w aucie, bye. Mam tu też to.
Masz... Nie. Żel masz?
Mam, nie wiem.
Pasuje ci pod kolor to bluzy niestety. Okej. Idź. Tą ściągnij, ta jest domowa. Bye.
Bye.
Także tak, ja się biorę za film, żeby to jak najszybciej skończyć, żeby później mieć spokoik. A towarzyszy mi towarzyszka Luniunia. Moja towarzyszka! Doli i niedoli. Boże, wiecie co? Nie potrafię sobie wyobrazić, jaki będzie przykro. W ogóle mi będzie przykro, jak mam nadzieję to się skończy i wrócimy do pracy. I znowu czasami będzie po 8 godzin sama w domu. Przecież to koszmar. Radosław wrócił ze szpitala, także szybko robię mu herbatę. To jest zielona jaśminowa. Do tego dodam soku malinowego, prawdziwego, cytryna i miód. Na zdrowie mu wyjdzie. Tak sobie tutaj siedzę i chcę Wam pokazać rzeczy, jakie do nas, znaczy jakie do mnie przyszły. Ale pierw może pomyślałam, że pozdrowimy Olę serdecznie.
Z Irlandii.
Olę z Irlandii, która ma brata Olka, także Ola mieszka w Drogheda. Kochani, tyle co szukaliśmy tej nazwy, żeby ją poprawnie wymówić. Drogheda.
Drogheda.
<laughs>
Drogheda. Drogheda. Drogheda.
Także Olu z Drogheda i brat Oli, bardzo Was serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy.
Tudzież po polsku Drogheda.
Drogheda. I bardzo Wam dziękujemy, że nam towarzyszycie w naszych przygodach. Lunka też oczywiście pozdrawia.
Luka śpi, ma wyrąbane na cały świat, bo ma ciepło cycki.
Tak, Lunka ma ciepło w cycki, także jeszcze raz Was, kochani, Pokazała się.
No, pokazała się.
Także jeszcze raz Was, moi kochani, pozdrawiamy.
Gdzie pani jest?
Olu, wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że nie dajecie się wirusowi.
To poczekaj.
Nie.
Ola i Olek?
No.
Wasi rodzice mają fajne poczucie humoru.
<laughs> No fajnie, Ola i Olek. Bardzo często też ludzie dają dzieciom na imię, żeby zawsze pierwsza litera była taka sama. Na przykład
To jak u nas Radek i Iwona.
u mnie jest Jacek i Jola.
I Marek.
I Marek. Marek był pierwszy, to Marek. Przy Marku jeszcze tego nie przemyśleli.
A Marek
<laughs> A później było tak,
powiedzieli, że już nie popełnią tego błędu.
także kochani, pozdrawiamy serdecznie.
Drogheda.
Mam nadzieję, że od nas nie uciekniecie. A ja właśnie przejdę do tych małych zakupów, które zrobiłam w sklepie Natul.
Drogheda.
Okej, już.
Drogheda.
I powiem Wam.
Podoba mi się ta nazwa.
Okej. I powiem...
Drogheda.
Tracę wątek, bebe. Powiem Wam tak, zrobiłam zakupy w sklepie Natul. O, jest napisane darmowa wysyłka, bla, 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 bla. No i zrobiłam sobie zakupy małe. Bo jak zakupiłam rzeczy u Moniki w sklepie The Natural Skincare, no to mówiłam Wam, że kupiłam coś do zmywania twarzy, ale się okazało, że to jest z drobinkami, nie wiedziałam. Także teraz sobie zakupiłam coś z Nature Queen, to jest łagodzący żel do mycia twarzy. Tak to wygląda. Niestety jest to plastik. Opakowanie jest z plastiku, no ale dobra, mniejsza z tym. I jest tu napisane delikatny żel do mycia twarzy przeznaczony do cery delikatnej i wrażliwej, oczyszcza i odświeża skórę bez naruszenia jej równowagi, jej naturalnej równowagi. Także coś takiego wzięłam i oczywiście jest to produkt wegański. I do tego sobie wzięłam hydrolat Wonna Róża z Ofigi. Marka, która po prostu szturmuje rynek kosmetyczny, czy pielęgnacyjny w Polsce, powinnam powiedzieć. Także zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Ponoć bardzo, bardzo dobre i tu w składnikach jest tylko woda z róży, woda z róży. Także zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Do zamówienia dostałam jeszcze dwie próbki. Mamy tutaj vianek łagodzący krem do twarzy na noc z ekstraktem z ostrożenia. Coś takiego i może sobie dzisiaj spróbuję. I dostałam też łagodzący krem BB SPF 15. Nie wiem, czy nie będzie dla mnie za jasny, ale tak sobie wymyśliłam, że jutro go spróbujemy. Co wy na to? Dzisiaj miałam sobie nałożyć jakiś podkład, ale żadnego nie łożyłam. Także myślę, że jutro to spróbujemy, zwłaszcza że jest fajna pogoda, jest słoneczko, także czemu nie? Co robiłeś? <laughs> Tuliłeś się do Lunki? <laughs> Nie, nie tuliłeś się.
Nie.
Dalej jej nie kochasz? Kochasz, kochasz.
Nie.
Pani kocha. Pani kocha moją grubaseczkę. Ja tu.
Śpij, Luna! Śpij!
<laughs> Luna! Idę zobaczyć, jak tam nasza rzodkiewka. Wiem, że tu już... Dobra, idę po kolejną, żeby zasiać w drugim rządku, bo tak sobie wymyśliłam, wiecie, żeby nie rosły równocześnie. Także idę sadzić w drugi rządek. No właśnie, zrobiłam małe zakupy na Amazonie. Kupiliśmy, moi drodzy, taką suszarkę właśnie obrotową na ogród i do tego kupiliśmy, bo niestety Wielada przychodzi bez tego, kupiliśmy taki pręt, który to się wbija w ziemię, czy coś takiego, także wreszcie to będzie. Powiem Wam, że my już żeśmy się długo nad tym zastanawiali. Często dosyć się Was pytałam, jak to jest, bo mi się cały czas wydawało, że tam nie będzie takiego przewiewu powietrza, jak jest tutaj właśnie w ogrodzie na linkach prostych, ale jednak te proste linki denerwują mnie, bo zabierają cały ogród, no i brzydko to po prostu wygląda. Wiemy, że to wygląda brzydko. Radek mój się denerwuje, jak chodzi i kosi trawę, bo chodzi i to trąca, a już się nie mogę doczekać, bo w tym tygodniu przyjdzie do mnie
Nie powiedz jeszcze, nie powiedz.
prezent, który sobie sama kupiłam za przyzwoleniem męża.
Ale ja ci powiedziałem, że ci kupię, to powiedziała, że nie, bo ty sobie sama kupisz, bo będziesz płaciła na raty.
Bo są raty 0%, to sobie wzięłam raty 0%. I tyle. I sobie kupiłam coś. Tylko najśmieszniejsze jest to, że...
No. I nie powiemy wam wcale, że to jest garnek.
<laughs> Dobra, idę robić kolację. I jeszcze, moi kochani, tak na szybko, ze wspaniałych wiadomości jest taka, że robiąc właśnie teraz zakupy w Sainsbury's, zamówiliśmy sobie zakupy znowu w Sainsbury's, bo znowu dostaliśmy ten slot, żeby nigdzie nie jeździć, chociaż powiem Wam, dzisiaj mnie Radek tak cisnął, powiedział, że już ma dosyć, że chce iść że chce wyjść, zrobić normalne zakupy. Ty naprawdę długo nie byłeś, nie? No dzisiaj byłeś w szpitalu, ale to tylko wszedł,
No ale co, w szpitalu wszedłem, wziąłem leki i wyszedłem.
ale chwileczkę czekałeś, tak?
No, 5 minut.
5 minut wszedł, czekał i wyszedł, powiedział: Jola, chodź, pojedziemy na zakupy, pojedziemy dzisiaj na zakupy. I powiem wam, że zaczęłam się zastanawiać, ale jednak zamówiliśmy wszystko z Sainsbury's. Ale właśnie, dobra wiadomość jest taka, że były roślinki, znaczy kwiatki. Kupiłam bratki, kupiłam jakieś tam inne kwiatki.
Jeszcze nie dojechały, ty się tak nie ciesz.
No właśnie w sumie, no ale online były, także wierzę, że będą.
No. No.
No mam nadzieję, że będą. No teraz mnie zasmuciłeś, bo już naprawdę czekam na to.
To na pewno nie będzie. Nikt ci nie będzie kwiatków woził, jeżeli oni mają spożywkę do rozwiezienia.
No to by nie mieli na stronie. No zobaczymy. Dobra, czekam aż przyjdzie to, mam nadzieję, że przyjdzie. Mam koronę na głowie. Z lustra.
Ty wypluj te słowa.
Ale nie, to! Tfu, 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 tfu!
Wypluj! No.
Wyłączyłam zupę, wyłączyłam piekarnik z paluszkami rybnymi, bo stwierdziłam, że jest tak ładnie. Przeważnie chodzenie po ciemku, jak nie ma ludzi. Ale że jest w miarę bardzo taki, znaczy taki widzicie, przyjemny wieczór, no i tak jest pusto. Także wszystko wyłączyłam i idziemy na spacer teraz na kanał, żeby, wiecie, podziwiać troszeczkę piękna. A tak jak mówię, chodź, chodź, chodź.
A tak jak mówię, już jest, wiecie, prawie że 20, także już na pewno tam nikogo nie będzie. A zobaczymy może jakieś kaczuszki i inne pierdziuszki. Chodź, Lunisko, chodź! Patrzcie, jakie ktoś ma żonkile giganty. Ależ piękne, co? Cudo. O, jakie śliczne. Ale pięknie. Już długo tutaj nie byliśmy. Z tej strony. Przeważnie chodzimy z tamtej drugiej strony. A teraz jesteśmy z tej. Ależ pięknie.
How can I compare thee when no one ever, ever could come close? Look around, but I can't see. That is usually just how it goes. Brought a new horizon, opened up our doors to something more. Spun me round and you shook me.
Tam pan z pieskiem na moście, pan z pieskiem, ale pięknie. Zobaczcie, golden hour. Znaczy już dawno po golden hour, ale jeszcze gdzieś to słońce jest. Pięknie to wygląda, co? Tam patrzcie na tamte trawy, jak ładnie. Więc jak na razie jesteśmy tylko my. I jeden pan z psem, i jeden pan z psem, także na razie nie ma żadnych nieuzasadnionych, szwendających się osobników. Chodź, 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 szkodniku. O, już widzę, że koniec ładnej ścieżki. O, bo widzicie, zawsze była ścieżka taka.
No chodź, bo wpadniesz.
No i niestety teraz zostały te prace przerwane, no ale komfort w ogóle rewelacja, co?
Ale pomysł świetny.
Pamiętam, jak tutaj kiedyś jechałam i rowerem się wygrzmociłam, pamiętasz?
Tainted to the core. So tell me, tell me, tell me what to do. When nothing, nothing, no one ever comes close to you, close to you.
Czy wy to widzicie? Znowu to brzydkie światło, jest teraz ciemno, nie widać, ale patrzcie!
For the longest time, I've been trying to find someone like you, but I keep
Wow! <laughs> Się zaraz popłaczę. Mnie ostatnio znowu wszystko wzrusza bardzo.
to all the things that you would do. For the longest time, I've been out in my mind trying
No, powiem wam, że skończyliśmy oglądać Ozarka. No, chcę więcej na pewno, a ty?
Nie powiemy, kto zrobił.
Okej, już Boże, co ty jesteś taki repetitive?
I nie powiemy, komu zrobił.
Spoko, fajnie. Czasami działo się w tym serialu za dużo, moim zdaniem. Fajny, no polecam, możecie obejrzeć, śmiało polecam.
Super. Jeden z lepszych ostatnio, nie?
No, no dobry. Znaczy,
Jak na Netflixa.
ale jest tam
Co?
przemoc, moi drodzy.
Straszne.
Także jeżeli nie lubicie takich rzeczy, to nie oglądajcie, ale jeżeli lubicie takie wątki mafijne, narkotyki,
Fajny, mi się podobał.
to polecam.
Tylko inaczej, z takiego przepychu, można tak powiedzieć?
No.
Przepychu, agresji i takiej szybkiej akcji Tak o się zerwał. I czekam na sezon czwarty, który nie wiadomo, czy będzie.
No.
Ach, nie lubię <laughs> niedokończonych rzeczy. <laughs>
Ale zakończenie szokujące. Znaczy w sumie tak się spodziewałam.
Ta, ty się spodziewałaś zupełnie innego zakończenia.
Co ty wiesz, co ja się spodziewałam, a co nie?
No bo ja wiem, bo ty jesteś taka, że myślała, że to będzie tak, a ja już dawno wiedziałem. Nawet jak leżeli na trampolinie, to mówiła, że leżą na dachu, a ja wiedziałem, że to trampolina.
Ohoho! Co ty w ogóle wymyślasz? Dobra, kochani, kończymy na dzisiaj. Żegnamy się z wami do następnego razu. Buziaki, pa, pa, pa.
Jak macie jakiś serial, to polećcie, bo nie mamy co oglądać na kwarantannie.
No.
Straszne to jest. Aż mi dupa do fotela przy ten.
No minie. Dobra, pa!
Przykleiła się. Pa!